Witam Was. Nie było w zeszłym tygodniu filmu, ponieważ no, byłem chory. Dalej jestem, ale no, film trzeba nagrać. W zeszłym tygodniu nie było, ale obiecuję, że w tym tygodniu zamiast tego będą dwa. Coś się wymyśli, coś się sklei, coś pomyśli. Dzisiaj powiem wam, co mnie najbardziej wkurwia w ludziach. Co najbardziej bym zalecał takim ludziom. No i też powiem o takim skrótem bardziej, jak sobie młodzi mogą poradzić, jak im starsi dokuczają. Czy to w szkole, czy to w domu, czy... No, są na to sposoby na pewno. Dobrze, zacznijmy od może to, co mnie wkurwia w ludziach, na przykład taka gruba kurwa. No zacznijmy tak po prostu od no, nazywania ludzi po imieniu. Gruba kurwa mówi, że chce znaleźć sobie, nie wiem, tam chłopaka, okej, nie, chuj mi obchodzi jakiego. Tylko jak ona zaczyna, bo miałem taką sytuację, ale zaraz przejdę. Jak ona zaczyna mówić, że chce kurwa mieć chłopaka, który zarabia 20 tysięcy, to mnie to zaczyna wkurwiać, bo jeżeli ona nic od siebie nie daje, tylko wpierdala non-stop, to ona powinna wypierdalać na siłownię i zadbać o siebie, a później kurwa oczekiwać. Niech idzie do porządnej roboty, niech zapierdala na te 20 tysięcy i może teraz wymagać. Jest jeszcze taki typ kobiety, która no jest wredna i ona nie zna granic kurwa możliwości. Miałem w klasie taką jedną, jak byłem w siódmej klasie, była tak wredna, nie wiem, ona brała jakieś leki chyba od psychiatry i biła po prostu butem, kurwa, zdejmowała buta, ja mam akurat klapek, ale zdejmowała buta i cię kurwa jebała tym butem. Była też taka druga, nazywaliśmy ją Cycata, bo miała wielkie cyce. No, inaczej się jej nie dało nazwać. <laughs> I ona była chora psychicznie, ona mówiła cały czas o Hitlerze, o paleniu Żydów, tfu kurwa, o takim malarzu mówiła o malarzu, mówiła o tym, co ten malarz kazał innym ludziom robić z innymi ludźmi. <laughs> O kurwa. No, była przejebana, naprawdę. No ale niby tam gdzieś w jej rodzinie, tak, była taki rygor, gdzie miała osiągnąć ten najwyższy stopień, pójść do tam szkoły w Warszawie imienia Kopernika i tak dalej. Gdzieś to mam. Ona też wymagała od chłopaków, że będą dla niej mili.
I ona ich też wyzywała, naprawdę. Jeżeli ja słyszę, że ona wyzywa i oczekuje, że ktoś będzie dla niej miły, to niech się nie zdziwi, naprawdę, że dla niej też będą wredni. Bo przyjdzie taki jeden, spuści jej w pierdol, tak przysłowiowy, i się skończy babci sranie. A co do tej nerwicy, kurwa, co bije butem, to ona była psychicznie chora, ona chyba nie brała leków, kurwa. No muszę knąć, bo mnie to irytuje. Naprawdę. Była taka psychicznie chora, że biła każdego, dosłownie. Czy to kobieta, czy mężczyzna, kurwa. No, bardziej chłopiec czy dziewczyna, no ale wiecie, o co mi chodzi. Biła kogo, byle kogo, byle kogoś jebnąć, nie? No bywa tak czasem, no ale to denerwuje strasznie. Szczególnie jak jesteś w podstawówce i masz niezrównoważone psychicznie baby. Jedna miała takiego ego, kurwa, nie wiem. Nie będę wymieniał, ja wiem, jak ma na imię i nazwisko, ale nie powiem. Nie będę mówił, kto to. Żeby nie miała też, kurwa, jakiegoś hejtu później albo jakiegoś problemu do mnie. Że miała ego wyjebane wyżej niż, kurwa, stoi, naprawdę. Na bal ósmoklasisty odjebała się jak jakaś kurwa. To dosłownie miniuwa, tak żeby jej cycki było widać. Brzuch odsłonięty do połowy, kurwa, jakby miała top na sobie. Czy co to, kurwa, jest? Taką cienką bluzkę. Wszystko było, kurwa, widać, każdy się na nią patrzył. No, ubrała się jak przysłowiowa kurwa. No, ego top, kurwa. I myślała, że kimś tym wyrwie, naprawdę. Nie, to jest hit, że tacy ludzie są. No tacy ludzie powinni iść na terapię, kurwa. I się leczyć. I myśleć nad innymi, co o niej będą sądzić, a nie nad tym, co ona se pomyśli. Dobrze. To tak się wyżyłem. Przepraszam, ale musiałem. Druga sprawa, jeżeli młodsi to oglądają, na pewno oglądają młodsi, to jeżeli wasz brat, mucha tu była, jeżeli wasz brat, nie wiem, was wsadza do kąta za nic i chce was, kurwa, tak o, to macie trzy opcje w domu. Albo przystawić się do rodziców. On wam nic nie zrobi, na pewno. Przystawić się do rodziców. I on no, nic nie zrobi, bo on wie, że zrobi sobie więcej problemów. Albo iść do swojego pokoju i się <laughs> zamknąć po prostu na klucz, jeżeli macie. A jak nie, no to nie wiem, schować się do szafy. Albo uciec najlepiej na pole. Masz tyle miejsca, że możesz przed nim uciekać. Jesteś mniejszy, masz więcej tej kondycji, jesteś szybszy, bo jesteś mniejszy.
Tak. To był drugi sposób? Nie, trzeci. No. A jeżeli w szkole ci dokuczają, no to są tak, kilka opcji. Albo to olewasz i masz to w dupie po prostu. Albo mówisz im jakąś ciętą ripostę, taką, żeby ich kurwa kapkę przytkało. Nie wiem, typu jeżeli ktoś ci mówi, ty jesteś głupi, a on ci powie, że ty jesteś głupi, a ty mu powiesz, a ty sam jesteś głupi, no to już masz jakąś ripostę, nie? Odpowiesz mu w jakiś sposób ten sam, nie? Albo jeżeli się wyzywacie, to już nie przeklinacie jak bydło jakieś, tak jak ja, bo ja to bydło będę. Co chcesz?
Bo Mikołaj ryczy, żebym mu dał swoje auto.
Co? To powiedz mu, że jak ja mu wezmę auto, to dopiero zacznie ryczeć. Macie psychologiczny przykład tutaj, że mniejszy braciszek tak płacze, bo nie chce mu dać starszy brat auta, to możecie mu powiedzieć tak jak ja, że dopiero zacznie płakać, jak mu się weźmie autko. No, też tak można. W domu oczywiście, nie w szkole, broń Boże. W szkole to musz kradzież. No w szkole to była jedna cięta riposta. Druga, nauczyciel. No, jeżeli sobie nie radzicie, no to idźcie do tego nauczyciela, nie? Jeżeli już ktoś przesadza, no to no wiesz, no jeżeli ktoś cię wyzywa, no od pani lekkich obyczajów albo nie wiem, że wyzywa twoich rodziców, to albo załatwiacie to sami, to jest trzecia opcja, albo załatwiacie to sami jak normalni chłopi, no albo decydujecie się na ostatecznie, że idziecie do nauczyciela, bo nie widzę sensu, żebyście się bili w szkole. Robicie, co chcecie poza szkołą, lepiej, żebyście nie mieli później problemów ze szkołą, to na pewno, a tak to nic więcej nie mam, nie mam pomysłu. Jeżeli macie pomysł, piszcie w komentarzu, takie normalne komentarze, naprawdę. I może w następnym filmie będzie coś ciekawszego. Nie wiadomo. Daj lajka chociaż. Się postarałem, nie? Cześć. Następny film będzie w tym tygodniu, więc się spodziewaj gdzieś tak czwartek, piątek.